Ej, no, przecież ja muszę ci udostępnić ekran. Czekaj, to... Y, czekaj, to...
Ekranek. Tylko proszę.
Chodź na mięsne, y, na mięsne foksiaki, okej? Ja tam już będę czekać.
Dobra.
Hej. No, y, witajcie widzowie, sorry za takie... Ty... Streamuję u ciebie?
E, chwila. Nie. Dobra. Teraz wyłączyłeś.
Nie, patrz, ja nawet... Ty, ty sam wyłączyłeś, więc nie gadaj. <laughs> Ekran. Mogę ci pokazać może screen. Nie. Patrz. Wow!
Co tu się dzieje?
Więc będziesz musiał mi pomagać mentalnie. O, witajcie widzowie z, z tej strony. Ja, jak? No, Fexi. A ze mną jest pan Kotlet schabowy. No przywitaj się! No, a dzisiaj gramy Five Nights at Freddy's dwa tysiące sto trzydzieści siedem. Nie, dwa, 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 dwa. Pewnie jeżeli was ciekawi, dlaczego nie ma szóstej nocy z jedynki, to na razie będę próbował jeszcze ją przejść, oczywiście, więc new game. Help Wanted, Grand Reopening, Vintage Pizzeria, Given New Life, Gone, Come be a part of the new face of Freddy Fazbear Pizzeria, What could go wrong, go wrong. No tak, i tak zaczynamy yy, noc pierwszą. O, dynia. Kontrol latarka.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here to help you get started down this new and exciting career path.
O, tu, tutaj jak to ten, no, pani Mangel. O Jezu, oko tu jest. Tutaj wy, wy jesteście.
Uh, now, I don't want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
Tu wy.
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company. Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I, I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Tutaj tak, tutaj to, tutaj to.
They've spent a small fortune on these new animatronics. Uh, facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day. Isn't that neat?
Jezu.
But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Uh, now, that being said, no new system is without its kinks. Uh, you're only the second guard to work at that location. Uh, the first guy finished his week but complained about conditions. Uh, we switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Uh, mainly he expressed concern that certain characters seem to move around
Czekaj, od nowa ci spróbuję udostępnić.
on us.
Jest?
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Jest, jest y, udostępniłem ci? Tak czy nie, gadaj.
So when it gets quiet,
Halo? A, wyciszony. Nie ma go.
or in this case, your office.
No.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
No.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. <clears throat> Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit.
A wszyscy są?
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out. Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close. Uh, but hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot. So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. Uh, you should be golden. Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to. Uh, keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
No, no to skończył gadać. A my zaczynamy do takiej normalnej gry, szukając pana Boniacza. Dzień dobry. Ty tutaj stoisz, ty jesteś tu. Nie wiem, ale chyba będzie łatwiej niż w jedynce. Tak przeczuwam. Panie Boniaczu, już ty jesteś tu? A gdzie ty? Ano. Jeszcze tutaj trzeba nakręcać.
Dwójkę miałem już, już od, tak jakby od dawna, więc trochę wiem, jak to, to tu się robi. Ale tylko doszło mi tak tutaj do tej mm, pierwszej nocy. Nie wiem, ale chyba czuję, jakby oni byli bardziej aktywni. No. Hop.
Turi, ip, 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 turi, turi, ip, ip, tu, ip, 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 turi.
Okej, fajnie.
Pamiętaj, pamiętaj, jak Boniacz idzie powiedzieć ci cześć, to się nie pokazuj, bo będziesz musiał to zgłosić do prokuratury.
W ogóle już dwa razy przyszedł Freddy, jeden raz, dwa razy, jeden raz Chica, jeden raz Bonnie. A i streama udało mi się udostępnić. Hej, panie Freddy. Śmiesznie by było, gdybym nie nagrywał, naprawdę.
No. Sprawdź.
Sprawdziłem i nagrywa się. Hej, panie Boniacz.
Ty, przez to, że zmarnowałam tak dużo energii na początek, no to teraz miałam mało. A w, a w ogóle zauważyłam...
O, przeszłeś.
W ogóle zauważyłem, że teraz na co...
Przeszłeś, ale czy na pewno?
Tak, tak, przecież to na pewno.
Przeszłeś, ale jakim kosztem?
O, fajnym. Okej, druga noc. Zaczynamy. Odbieramy.
Uh, hello? Hello? Uh, see, I told you.
Pa, pa, pa. Ty oglądasz mojego streama, ty?
Oglądam.
Na pewno? Dobra.
Notice the older models sitting in the back room. Uh, those are from the previous location, and we just use them for parts now.
Hej.
The idea at first was to repair them. Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know? And the smell. Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. Uh, <laughs> I loved those old characters. Uh, did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Uh, hey, listen. Uh, that one was always a bit twitchy. Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time. Those older models would always get disoriented with bright lights. It would cause a system restart or something. Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
Ojeju, Mangle idzie.
It might hold him in place for a few seconds. Uh, that glitch might have carried over to the newer models, too. Uh, one more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere. Uh, I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box. Um, anyway, I'm sure it won't be a problem. Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Korytarz.
Mangle.
Mangul.
Dobra, maska idzie. Nie ma. Pozytywka. Świecimy. Dobra, maska. Nie ma. Nic.
Pa, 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 pa. I co swoimi oczami? Pa, pa, patrz. Ojej, blisko było. Ty, ale chyba podobnie jak w tem, w jedynce, to tylko trzeba sprawdzać jedną kamerę i świecić latarką.
Mhm.
A to ty...
O mój Boże. Znalazł jakiegoś TikToka. Kto kogoś zabił? Są trzy odpowiedzi? Nie ma Jamala? A to nagle wszyscy w komentarzach Jamal.
<laughs> Czemu Jamal? Widzowie, jakby co, ty, tą nazwę, y, miniaturki do trzeciego filmu z... Trzeciego? Nie, do drugiego filmu z Five Nights at Freddy's ja nie wymyślałem. Ja nie wiem nawet, kto to Jamal.
No właśnie. Dobrze wiesz, kto to jest.
Ty mangę siedzi mi w wentach.
O.
Dosłownie.
To załóż maseczkę ochronną.
Ta, założyłem i poszła.
Hmm. Hmm.
Oczywiście my, jak zawsze kończymy odcinek na nieudanej próbie nocy, wiesz której?
Której?
Nieudanej próbie nocy trzeciej.
Aha.
Dobra, maska. No Freddy, weź idź.
Ej, a ty dasz radę mi zrobić jakąś fajną miniaturkę?
A jak się film nazywa?
Ech, jak, jak film się nazwie? Nie wiem.
A.
Na myśli...
Jakby to nazwać? E, zwierzątka kontratakują.
No dobra, tu to brzmi epicko.
Mhm.
Ej ty.
Ja mam pomysł na miniaturkę, już zacznę robić.
Ej ty! Co się dzieje?
E, to cutscenka. To cutscenka.
Ja nigdy jej nie miałem. Hej, panie. Jezu! Moje oczy! It's me! <laughs>
Masz padaczkę?
Nie. Fa, moje oczy takie biało-czarne światełko. Ja nie lubię takich.
Mm.
Ej, nie, odcinek jeszcze...
To ja też nie bardzo.
Odcinek krótki jeszcze jest. Tam można jeszcze chwilę jakąś.
Chociaż spróbować przejść tą trzecią noc.
Uh, hello, hello. See, I told you you wouldn't have any problems.
I pop takie coś.
Uh, down the hallway?
Bo według mnie yy, F NAF dwa jest łatwiejszy od jedynki, bo tutaj jest tak mniej do roboty.
I was just curious. Uh, like I said, he was always my favorite. Uh, they tried to remake Foxy, you know? Uh, they thought the first one was too scary, so they redesigned
Tylko tu nie masz drzwi.
No tak, maskę mam.
friendly and put him in kids.
A drzwi marnowałyby energię.
No tak, ale na przykład na Foxiaka nie działa.
It keeps the toddlers entertained, you know. But kids these days,
Latarka tylko działa na fuksiaka, którą ja...
the staff literally had to put Foxy back
Którą tylko na niego tak używam.
No, najgorsze jest te windowa, te nakręcanie marionetki.
together at the end of every shift. Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take apart and put back together effect.
Pa, ja mam sobie ustawioną na jedną kamerę ciągle.
Now he's just a mess of parts.
I tak to leci. O, foksiak, papa.
I think the employees unfortunately just
Aha.
Pa, teraz... Pa, jako... Jak zepsuł ci starego foksiaka.
Before I go, uh, I'd like to keep in mind about any rumors you might have heard lately.
Epilepsję miała, chyba. Para, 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 para.
Uh, you know how these local stories come and go and seldom mean anything.
Hmm.
I can personally assure you that whatever is going on out there however tragic it may be, has nothing to do with Fazbear.
Mm. Mm. Dawaj, idź!
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know.
Idziesz, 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 idziesz!
Uh, our guard during the day has reported nothing unusual. Uh, he's on watch for opening until close.
Musisz na niego świecić kilka razy.
Wiem, ja tak to robię.
Anyhow, hang in there and I'll talk with you tomorrow.
Sprawdź, czy jest już. Jeszcze.
Już nie ma go. Bo mi latarka, jeżeli latarka mi przestanie działać, to znaczy, że sobie poszedł.
Dobrze.
I! O, cześć panie! Czego pan tu szuka?
Hm.
Ja...
Szukam Kubusia Play. Stawiałeś mi.
<laughs> Wyszedł chyba do wentów. Ta jest w wentach. Gdzie on jest? Nie widać go w wentylacjach. Nie, jest tam dalej. Dobra! Foksiak epilepsja dwa kropka zero. Weź dawaj szybko, bo mi baterię niedługo rozwalisz.
Robię powtórkę.
A Foksiak rozwala mnie.
No haha, fajnie.
Jezu! Pam! Parara pa pa pam. Pam. Pa para pa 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 pam. Para pa pa pam. Dobra. Mm. Kozacka końcówka. Y, widzimy się w kolejnym odcinku. Teraz robię o taką jak youtuberów jakby X D Black Screen i teraz będziecie widzieć y, jak to chyba ten. Po prawej stronie będą, y, będą nasze kanały, oczywiście byście dali subskrypcję. Po lewej będzie playlista do, do, do jak to? Do, będzie playlista do Five Nights at Freddy's dwa oczywiście. I najnowszy filmik. No. No to, to, no to teraz to tego zrobię i teraz będziecie widzieć te dwie rzeczy, o których mówiłem. A ty bądź cicho, okej? Bądź cicho. Si.